Cześć. Piszę, że masz w garażu 8 cm, chcesz docieplić strop. Co najlepiej? Najlepszym rozwiązaniem byłaby płyta PIR z karton gipsem, czyli coś takiego, jeżeli chcesz mieć powierzchnię taką, którą będziesz mógł wymalować, czyli normalny taki sufit. Natomiast ten karton gips zabiera Ci 12,5 mm izolacji. Czyli tutaj mógłbyś, jeżeli będzie to dla Ciebie wystarczająca izolacja, zastosować na przykład płytę 6 bądź 7 cm z GK. Jeżeli zależy Ci bardzo na izolacji, no to masz do wyboru dwa produkty. Pierwszym z nich jest płyta w standardowej okładzinie z papieru laminowanego aluminium, czyli w tak zwanej ALC. Tutaj też mamy piankę PIR lambda 0022 albo 0023 w zależności od produktu. Lub też możesz sobie skorzystać z takiej płyty Agro. Ona ma taką, zobacz, ma taką okładzinę tutaj, którą można myć. Jest to aluminium bielone. Z tego też możesz zrobić, tą płytę się wykorzystuje bardzo często w budynkach produkcji rolniczej. Aluminium zapewnia nam odporność na korozję, daje się też myć ciśnieniowo, czyli tutaj od strony higienicznej też jest w porządku, natomiast to jest rozwiązanie droższe. Na pewno nie polecałbym stosowania, pomimo że niektórzy tak robią, płyty ETX. Dlaczego? Dlatego, że jest to płyta w okładzinie, która nie jest gazoszczelna, ma troszeczkę gorszą lambdę. Poza tym pamiętajcie o tym, że do spieniania poliuretanu używany jest pentan i ten pentan w jakichś tam niedużych ilościach z tej płyty może się wydostawać. Nie jest to gaz obojętny dla naszego zdrowia. Pozdrawiam Cię serdecznie. Grzesiek Engelbrecht.